Papryka.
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 Papryka. Papryka.
Papryka.
Papryka. W czasach mojej młodości nie wypadało nie słuchać w trójce programu Minimax. Pamiętacie przecież. Więc jeśli chodzi o minimum składników, a minimum składników, to w kuchni odpowiedzią na muzyczny Minimax jest peperoncino. Peperoncino, papryczka, oliwa. Oliwa, oliwa. Zobaczcie, no wygląda zupełnie jak rozpuszczalnik, ale to jest oliwa, oliwy, trzeba oliwy, oliwę. Oliwa, papryczki, peperoncini, papryczek, oliwy. Chodzi o to, że czosnek po wrzuceniu nie może się od razu spalić. On się ma tutaj spalić. Gdy radykalnie skwierczeć. Teraz makaron powinien być ugotowany al dente. Na makaronach polskich jest kuriozalna informacja, mianowicie al dente, tak jakby al dente było al dente. Makaron ma być al dente, jeśli ma być włoski. Nie może być al dente. Papryczki oliwie po ugotowaniu przerzucamy albo na patelnię, albo na patelnię. Tutaj, tutaj oliwą. O, chodź tu malutki. Papryczek. A jak się wetnie, to jeszcze bardziej chętnie się śpiewa. Dla ludzi młodszych, drodzy Państwo, podróżowanie wydaje się być Autostrada A4, odcinek Kraków-Katowice. Wielu wyjazdów koniec, ale też wielu wyjazdów koniec. Zatem gdzie jadę? Wrocław, Wrocław, Wrocław i potem Wrocław, i potem Wrocław, dookoła. Ale jadę, jadę, jadę. A teraz Bielodugmę. Che cosa è? Dub, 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 dub. Tutaj. Tutaj. No i gdzie ja teraz muszę sięgnąć łapą? Jezu, jak to daleko. Tak, to jest głupie. Wracając do przerwanego wątku. Tutaj jeszcze jesteśmy w Europie Środkowej. Natomiast kiedy przekroczymy pasmo Welebitu, znajdziemy się w Europie Środkowej. Papryko, oliwa. Adio, bok, vidimos.